Cześć i czołem, witajcie w kolejnym niesamowitym odcinku na farmie u Sharikana, gdzie będziemy w Jestem Kotku dzisiaj robili normalnie kolejne niesamowite rzeczy, a dzisiaj w planach jest wciągać a nie, wciągać to ostatnio robiliśmy. Dzisiaj będziemy piekli coś z mąki Basi, a moim pomocnikiem będzie Mućka Zbyszek. Dokładnie tak, no i ten wkurzający kogut na zewnątrz, ale to później. Także dzisiaj będziemy piekli kajzerki dla babci, bo babcia powiedziała, że potrzebuje jakiegoś gumolitu, żeby sobie rzuć tam do tej sztucznej szczęki, co tam ma, czy jakoś tak, więc... <gasps> No co ty gadasz? Ty już zacząłeś wciągać... Nie! No ty głupia krowo! Beze mnie zacząłeś już tutaj wciągać? No jak możesz po prostu? Oh! Musiałem delikatnie tylko... Cicho bądź, tobie też zostawię. Musiałem troszeczkę przepudrować sobie nosek po prostu. <clears throat> Bo to jest takie lecznicza mąka. <laughs> Musimy zdobyć złoty kluczyk, aby odblokować wejście do kuchni. Dobra? Musimy zdobyć drewno, no to wiemy chyba skąd. I musimy znaleźć gdzieś ognisko, zapalniczkę jakąś, żeby to podpalić. A tego ostatniego nie widziałem nigdzie. O kurde! Musimy zamówić temu coś chyba. Dobra, słuchaj, gościu, zostawiam ci to. Możesz być cicho na 3 sekundy, zostawiam ci tą mąkę, ale bądź grzeczny, jasne. Nie chcę znowu wzywać policji, że ty mi tu odwalasz i robisz mi burdello normalnie w tej stodole. No te dziury to tutaj wcześniej tutaj tych drzwi nie było, to ty żeś wykopał, jasne? I nie patrz tak na mnie tymi swoimi oczkami, na mnie to nie działa, ja nie jestem babka, jasne? Żebyś ty na mnie tutaj robił jakiegoś kota ze Shreka. Masz tu, pilnuj tego i ma być tyle, ile tu jest, raz, jasne? 3 kilo ma być mąki, jak wrócę. Jak będzie mniej chociaż o 1 gram, to mówię ci, sprzedam twoje dupsko do Dubaju i tam będziesz pracował na linii produkcyjnej, będziesz produkował czekoladę dubajską przez całe życie. A my musimy się dostać tutaj. Otóż to, musimy się tam dostać, aby rozpalić ogień w kominku. Co prawda zimy już tu nie ma, ale sąsiad niech widzi, że nas stać dalej na opał. I będziemy polili ekologicznym drewnem, bo jest ekologiczne, bo jest kupione z Niemiec. Więc... A ty zamknij dupę! Ileż ja mogę go słuchać? No ja nie wytrzymam, jak ja za każdym razem wchodzę tu i jak go słyszę, to mnie normalnie ciśnienie tak skacze, że ja na serce kiedyś tam zejdę. I tam są kaczki, i Mona Lisa jest, i no bez lisa, i no z gęsią chyba. Ja nie mogę. Dobra, to musimy znaleźć kluczyk, ale ja chyba wiem, gdzie jest kluczyk. Ostatnio widzieliśmy go tam, więc tam się też udamy, aby zdobyć ten złoty kluczyk i otworzyć drzwi.
Magiczne wrota miłości.
Tylko jak ja tam tą krowę wezmę i zapakuję, żeby coś razem upiec? Przecież ona nawet rąk nie ma, tylko kopytka. W sumie to ja też nie mam rąk, więc może się jakoś... Co to ma być? Ej, ale co to jest? Przecież to on do mnie wpadł, no co jest? Ja zostałem tylko! No nie zawodźcie mnie tu teraz łapki! <laughs> Antek, Antek, ratuj! Kurczaki próbują wyłudzić ode mnie ubezpieczenie jakieś. No przecież kamerę mam zamontowaną z przodu, to widziałem, że wjechał we mnie. No ten kurczak, ty, no ja se stałem normalnie, on pff, się przewrócił i udaje. A już tu ubezpieczyciel leci. No, wypadek będzie, potrącimy z OC, AC. Ja nawet ubezpieczony nie jestem. Nie, no ja, nie wytrzymam, nie? Koniec, dobra, skończyło się pianie koguta. Ja tam idę, mów. No to... Rozdupcę tą farmę zaraz, wypieprzać mnie stąd. Ja tu zaraz robię porządek. Nie, no dobra, wiesz, jedno i drugie biorę teraz. Idę im wpierdzielić wszystkim, nie? Koniec, skończyło się koguta pianie. Chodź no tutaj, o pszłańcu jeden. Dawaj tu, dawaj tu. Masz, masz, pieczony kurczak będzie. To jest jedna rzecz, a teraz druga. O, i po dupie normalnie będę cię klepał. Jasne? No. Zrobię z ciebie ciasto normalnie, plastelinę. I jak się, dobrze się bawisz? Dobrze się bawisz? Może chcesz jeszcze zapiać, co? Chcesz zapiać? Chcesz zapiać? Jeszcze, stoisz po dupie normalnie. I jeszcze cię do tej studni cię tam wrzucę, nie? Mam cię dość. Idź tam i nie wracaj lepiej. A jak wyjdziesz... No nie gadaj, że on wyszedł stamtąd. No przecież to jest jakiś skandal, że twórcy o tym pomyśleli, że się go nie da tam schować na stałe. O i co? I udaje, że mi coś zrobisz. No terefere, takie możesz mi tam... No skoczyć mi możesz! O, tyle ci powiem. Zresztą mi dupy nie trój, bo ja teraz muszę iść piec. Muszę iść robić kajzerki dla mojej babuszki. Ja nie wiem dlaczego, jak ona jest uczulona. Na gluten chyba, więc a to najwyżej sraki dostanie. Idziemy tu? Oj, proszę bardzo, udało się. Złoty klucz do Narni. Dzięki niemu otworzymy te wrota magiczne i upieczemy z magicznego... Ja się wyprowadzam stąd, nie? Ja tu nie mogę mieszkać, na tym Podlasiu są... Gołąbek. Proszę bardzo. Musimy go wsadzić w tą stronę i dzięki temu otworzą się te magiczne wrota. Tam, tam, tam. Mission complete. Właśnie otworzyliśmy wrota magiczne do kuchni. <gasps> Jaki dywan wypierdziany w kosmos! Ło, to co to jest? Ło, mogę to otworzyć? Nie mogę tego otworzyć. Zaprasowane to jakieś takie. Dobra, to kiedy indziej użyjemy tego. <gasps> Zapalniczka tu jest i taka piękna cerata łopsrona cała. Jeszcze za czasów PRL-u. Ale pięknie. Widać, że nikt tu nie sprzątał od 30 lat. Ja już nawet nie chcę krzyczeć na ciebie. Nie, no to nie ma sensu. Zatyczki do uszu muszę sobie jakieś kupić. Patelnioinator 3000! Jak ja dzięki temu po prostu normalnie wezmę i z tego kurczaka zrobię jajecznicę. Nawet tu robaki jakieś biegają, karaluchy. I są kaczuszki, i są gęsi, i gąski. I ja nie mam pojęcia, czym to się różni teraz to, co wymieniłem, nie? Dla mnie to jedno i to samo, czyli kaczka. A to jest szpachelka zajebistości.
Do pieczenia. Jak tu normalnie typa? Co to? Salami jest jeden, <laughs> plasterek jakiś. To chyba jest cebula? Albo jakieś oringi? Ja nie wiem, co to jest. To jest chyba ogórek, to są pieczarki, to jest siostra Zbyszka. To nie mogę mu tego pokazywać, bo on myśli, że ona wróci jeszcze do domu kiedyś. To jest, no dobre pytanie, co to jest? Jakieś chipsy? Ser? <laughs> To jest pomidor, to jest no...
Co to jest, magnes na lodówkę? Co to niby jest?
<laughs> Jakieś sardynki mamy? O, krewetki mamy! Awokado jest też! I coś, co przypomina chyba paprykę, tylko ma dziwny kolor. Ej, jak dużo rzeczy tu mamy! <gasps> Kajzerka! Bagietka i kajzerka! Ja nie mogę, no aż mnie kusi, żeby zrobić, uwaga. Robimy kolejny raz tą super zagadkę. Co to jest? Dwie kuleczki i armatka! Buzia! Buzia! Duża buzia! Z takim dużym noskiem. No, <laughs> jak ktoś pomyślał o czymś innym, no to jest naprawdę złym człowiekiem. Dobra, weźmy to, pokrójmy jakoś. Na pewno... <gasps> Jak ja to zrobiłem? Ale nie tak się kroi bułkę! Przecież to się wzdłuż kroi, a nie tak! No to co ja mam teraz z tego sobie zrobiłem? Co to jest niby? Grzonki jakieś robię do zupy. To nie po to jest tu ten iksik zaznaczony, żeby... Nie no, a to mogę pokroić jakoś? O kurde. Łocie, panie! To ta bagietka to tu chyba jeszcze drugą wojnę światową pamięta. Co to się stanęło? Babka, Kaś ty wyczasnęła ten chleb. To jakiś pocisk artyleryjski jest przecież. Tego się nie da pomalować, ani pokroić, to ja amelinium jakieś. Ja nie mogę, dobra. To ktoś, to ten kogut dostanie dzisiaj to. Wsadzę mu to w dziób. <laughs> Co to mamy? O, to jest sól. Jak to leci? <gasps> Faktycznie! Biały proszek! Ah. Nie no, mąka lepsza. A to co? Cukier! Po co mi cukier? Przecież to wy... Ej! Jak mam wiedzieć, co ja sypię teraz, jak jedno i drugie wygląda dokładnie tak samo? A ja może czytać nie potrafię, obrazków nie ma. To powinien być sól i pieprz, a nie cukier. Kto bierze i daje cukier na kanapki na przykład? No, dajcie spokój. A to co to jest? To ten Lidlomix jest i gąbka jakaś. Do mycia tego, czy co? To jest jakiś boczek chyba. Jakiś salceson znalazłem, czy coś? Babciu, to ty? Babciu! Mrugnij dwa razy, jeśli to ty. Chyba to nie babcia jednak. Dobra, i tu mamy instrukcję obsługi. Butelkę wkładamy tutaj. Babcie, pieprz, mydło, wszystko, mąka Basia i wysrawa się... Ciasto? O mój Boże! My pizzę hawajską z babki będziemy dzisiaj robić. Matko jedyna, nie wiedziałem, że dożyję tego dnia. Ty mi się wydaje, czy coś się tam pali. Ty, woda tam. Odkręcili mi wodę tam w... Nie, no kto będzie płacił za to wodę? Nie no, ja... To co to jest? Bo jeżeli to jest ketchup, to jest woda chyba. Albo jakiś energetyk do picia. To co to jest w takim razie? To żółte. Ja nie przypominam sobie, żebym takie sosy <laughs> kiedyś jadł. Cześć, Maniek. <gasps> Maniek, wiesz, że dzisiaj jest dzień, w którym cię będę doił? No, doczekałeś się tego w końcu, co? A ile tu mąki zostawiłeś, co? Jest 3 kilo?
Co to znaczy nie? Co to znaczy, że wywiało? Jak ja cię zaraz wywieję. Ile tu jest? No dobra, jakieś 2,5 kilograma zostawiłeś. Może być, może... No... <laughs> Przykleiło się do mnie! <laughs> Nie mogę tego odczepić! Niech to ktoś weźmie. Ej, nie no, naprawdę nie mogę tego... Ej! Ej, nie mogę tego... Ej, bo się spieprzyłem! Zepsułem się! Matko jedyna, ratunku! Ej, ja nie troluję, naprawdę tego nie mogę ściągnąć. O nie! To jest silniejsze ode mnie! Maniek, nie mogę pozbyć się tej mąki! Dobra, jesteśmy na miejscu i teraz tu musimy to wrzucić. Jeden z tych... O nie, ja to muszę wsadzić do... Dobra, ryzykujemy. Okej, i... Jest, udało się! Dobra, i teraz tutaj wsypujemy mąkę. Syru! <gasps> To działa! Mąka, no nie żałujmy! Razem z workiem to zmielimy. Dobra, mamy 40 czy tam 50. Musimy wrzucić babcię do tego. Żegnaj, babciu. No weź tam. Jezu, jaka ty grubo jesteś. Ty, no babcia się nie chce to... Może ją trzeba pokroić wcześniej. <laughs> Musimy spróbować, czy trzeba pokroić babcię. Weźmiemy ten tasak i zaraz pokroimy to na plasterki. Hacio! Kurde, twarda ta babcia coś. Chyba skamieniała trochę. No to wrzucimy. Może za dużo tej mąki tam dałem? Jakieś tu pole siłowe jest normalnie. Musimy też iść i wydoić Zbyszka. Zbyszek, musisz się poświęcić. Mnie to nie interesuje. Musisz po prostu. Cel uświęca środki. Chodź no tutaj. <laughs> Dawaj. Na 4 butelki? Jak tam chcesz? Na dwie? Dobra. <gasps> Mogę do buzi wsadzić sobie butelkę. No to jestem. Ty nie ruszaj się, bo nie trafię tą butelką. No. No mówię ci, nie ruszaj się! Zakało rodziny. Stój tak i bądź grzeczny. Dobra. Lecimy. Pyk! Myk na dwa dymiona. Pa, jaki jestem normalnie. Sru tu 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 tu. O, jeszcze sobie z gwinta walnę. O, tak. Ciepłe mleczko od Zbyszka, ale ty masz normalnie dymiona, a to jak się to duża nazywa? Dobra, cysterna niech będzie. Idziemy teraz tutaj. Lejemy. A bo to się tu wkłada, no przecież. Zapomniałem. Uwaga, wsadziliśmy to, nie wiem jak się to wsadziło. Proszę bardzo, to jest perpetuum... Kupa, nie wiem, działa to na mleko zasilane jest. I tak powstaje ciokopik. <laughs> Z mąki, mleka i niewiadomego pochodzenia jakiejś skały. I teraz musimy jeszcze przypieprzyć, przysolić i będzie dobrze. Proszę bardzo. Bieremy jedno, drugie, jedno do buzi. Tego też do buzi nie mogę. To ja takie duże rzeczy biorę do buzi, a tego nie mogę? Ja pierwsze słyszę, żeby cukier wrzucać do ciasta. Naprawdę, na pizzę. Dobra. Sypiemy. Ile tego mam wrzucić, bo tu nie ma napisane. Dobra, co tam będę żałował. Pada śnieg, pada śnieg, dzyń, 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 dzyń. Babcia zejdzie na zawał, jak zje tam pizzę. Chwila prawdy. Czy uda mi się zrobić najlepszą pizzę na świecie z najlepszym ciastem i tajnym składnikiem wypełnionym miłością Zbyszka? <laughs> Uwaga, 3, 2, 1, mleko mix! Piu!
Co? Pa sobie jaja ze mnie robicie. Czemu to nie działa? Halo, gdzie tu prąd jest? Co to ma znaczyć? Ej, no ja chyba za dużo tej mąki wsadziłem. Ej, no czemu to nie działa? Ja tego nie mogę tam wsadzić! Nie! Może to muszę pokroić? Albo to jakoś... Ty, co ja mam z tym zrobić? Ej, no do dupy ta instrukcja jest. No tu miało ciasto wylecieć. A może ja muszę talerz tu dać jakiś? O! No tego się pokroić nie da już bardziej. Tego się w ogóle nic z tym nie da zrobić. Albo nie mogę tego zrobić, bo nie zrobiłem najpierw ogniska. Jest też taka szansa. Dobra, to odłączam wam zasilanie. Już. Nie działać mi tutaj. Jak tu jest przecież? Te deski są przecież. Co to ma znaczyć? Co to, że się to nie zapali niby? Ja nie podpalę! Myk! Proszę bardzo! I co? Jeszcze więcej tego drewna muszę dorzucić? Przecież to się spoli! My tu pieczemy tą pizzę, czy ją polimy po prostu w piecu? No chcesz mi powiedzieć, że to jest za mało drewna, żeby jedną pizzę usmażyć? Ja się nie dziwię, czemu ten wiatrak splajtował. Dobra, bieremy w takim razie. Mogę to do buzi wsadzić? Nie mogę. A chciałbym bardzo. Zbyszek, za niedługo będzie pizza. I nie uwierzysz, ale normalnie tak ją przyprawię, że ci się w tyłku poprzewraca, nie? I cyk. Poli się? Chyba nie. Nie! Okej. Czy to się hajtnęło? To co z plasteliny chyba zrobione drewno. Przecież to się nawet nie pali! Okej. Mamy wszystko przygotowane. Teraz możemy przygotować pizzę! <laughs> Dobra, co ja potrzebuję, żeby pizzę zrobić? O nie, zrobiłem to za wcześnie. Najgorzej. A to się drewno dalej nie pali. Ja mówię, że to z plasteliny zrobione jest. Okej, spróbujemy dorzucić. To wsadzimy. <gasps> Teraz zadziałało! Jakiś yeast dodałem. Dobra, teraz soli. A, to tak idzie? To nie działa dalej. To może tego? Może też nie działa. To mąki dosypiemy. Więcej mąki. Jeszcze więcej? Ty, no co jest? Ile ty chcesz, żebym ja tej mąki tam wrzucił? No nie da się więcej mąki tam wrzucić, no już za dużo jest. Działa to? Nie działa, bo nie ma zasilania. Myk! Uwaga! Milk the cow! Teraz mam zadanie, żeby ją wydoić! O mój Boże, idziemy ją wydoić. Słuchaj, Zbyszek, dzisiaj musisz drugi raz być dojony, nie? Nie, ja to sobie wymyśliłem. Przykro mi bardzo, takie... No szef kazał po prostu nadgodziny ci robić. Dawaj te dymiona. Zresztą dwoma pracowałeś, dzisiaj masz dwa jeszcze wolne. No jak zwykle, no tyle masz do powiedzenia. Dobra, proszę. No pajaki, no będzie walczył ze mną, no. Przecież wiem dobrze, że ci się to podoba. Dawaj, nie ruszaj się, bo cię pogryzę zaraz tutaj, rozumiesz to? O, proszę bardzo, wydoiłem byka, znaczy krowę. No tak, wiem, identyfikujesz się jako krowa. Co dalej mamy zrobić? Dodaj sól i cukier i dodałem i dalej to nie działa. Dobra, możesz się napić swojego własnego mleka. Nie wiem, czy to powinieneś robić, ale no... Do odważnych świat należy. Teraz bierzemy i cukier dodajemy i oczywiście guzik działa, ale miksujemy to na wszelki wypadek i może zadziała. I tak powstaje ciokapik!
Ja nie mogę, ale placka krowiego żem zrobił. A to co to za białe coś mi się tu zrobiło? Ja tak mogę cały czas teraz robić? No co ty gadasz? Ale bajer. Tylko że dalej mi... O, shit. Nie zaliczy mi tego, bo nie zrobiłem tego. No i po co mnie te krowie placki są teraz? Co ja mam z tym zrobić? Mogę to do buzi wsadzić? Nie mogę. Ty, jakie normalnie mam te dyski do rzucenia, jak frisbee. Oho, no i zepsułem. No weź mnie! No nie gadaj, co to się stanęło, no! Nawet pizzy zrobić nie mogę. Czemu ta pizza, to ciasto nie ma tekstury nawet? Ja pierwszy raz widzę, żeby ciasto wychodziło szare. To chyba przez to, że tam babcię wrzuciłem. Co ja zrobiłem? Jakieś zmutowane ciasto, ono samo sobie żyje. Jakiegoś homunculusa stworzyłem. Ja muszę iść do śpiulkolotu, bo ja znowu spieprzyłem grę. <laughs> Zrobiłem za szybko. Muszę robić po kolei, jak mi każą, bo jak robię za szybko, to no to potem tak jest. O, udało się. Uch, już się przestraszyłem, że coś się spieprzyło. Teraz cukier, sól. O, no, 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 no. Sru, tu, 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 tu. Proszę bardzo. Coś tam pipcy, ale nie, nie, nie. To zawsze, chociaż możemy odebrać. Dobra. Teraz możemy dodać do ciasta składniki takie, jakie chcemy i upiec ciasto. Ale jeszcze nie skończyłem piec tego, więc uspokój się. Wypadł mi stąd, wypierdzielać mi tu, sracie mi tu, a tu sanepid zaraz przyjdzie. Jak zobaczę, jak ja tutaj pracuję, to mnie zamkną. I pyk! I robimy ciasto. No i następny przyszedł. I myk, ciasto! Kurczaki nie jedzą pizzy! Jasne? Dobra, uwaga, moje zadanie. Dodaj sosu do pizzy! Daj tam jakieś składniki i usmaż to. Ty, ja normalnie wezmę i te kurczaki tam zaraz wrzucę, nie? Autentycznie, wrzucę was do tego piekarnika. Przysięgam. Zrobię wam krzywdę. I robimy sosy. Zrobimy miesiany, miesiany, czyli wszystkie trzy sosy. O, wow, można rysować po tym. Jak fajnie! Buzię widzę! Buzię widzę w tej tęczy. Dobra, super. Teraz oczka narysujemy. Uwaga. O kurde. No i buzia. Ja nie mogę, jaka buzia! I włosy zrobimy jeszcze takie, no takie nowoczesne będą. Jakieś niebieskie. Proszę bardzo. Ja nie mogę, kogo to normalnie przypomina? Nie mam pojęcia. Jakieś pół dupy za krzoka. Dobra, idziemy, teraz dodajemy składniki. Co ja tu będę? Awokado musi być. Pyk, pyk. I to, i ryby. Ohydna ta pizza będzie, ale nie ja ją będę jadł. Pyk, jakieś krążki magnetyczne. Trochę pomidora. Trochę jakiś grzanek, sera, nie wiadomo co to jest. No i tego to nie powiem, co na głos, bo nie chcę, żeby się Zbyszek tam denerwował. I pieczarki. I ogórek. Kto daje ogórka do pizzy? I jeszcze jakiś inny dziwny, zmutowany cebula? Chyba. Wszystko na środek walę, nie walę dookoła tego. <laughs> Jest najgorsza pizza, jaką w życiu zrobiłem. I kajzerka na górę pójdzie. Proszę bardzo. A to nie, to ją pokroimy jeszcze najpierw. O, proszę bardzo. I kajzerka leci na górę. To będzie pizza z chleba robiona. O, i jeszcze kromka chleba na...
Jaka polska pizza normalnie. Studencka. Jeszcze by się parówki jakieś przydały do tego. No ale nie ma, bo nas nie stać. Mona Lisa, co ja muszę robić tutaj? I co z tego wyjdzie? <laughs> Jestem ciekawa. Ta pizza wygląda okropnie. No jakby ktoś się No wiecie, co zrobił. No nie wiem, z której strony ona jest usmażona. Co? Co ty gadasz? Przecież ciasto dalej wygląda, jakby było... Nie, no to ja nie wiem, to jest już gotowe? Nie, move through the oven. To się nie upiekło. To chyba tam muszę wsadzić. No, ja już tu wszedłem do pieca razem z tą pizzą. Czuję palone futro chyba. Ta, ewidentnie czuję palone futro. I ta pizza też zmienia kolor na jakiś czarny. Przecież ona co to takie brązowe jest? Czemu to wygląda, jak ktoś by się sfajdał na tą pizzę? Czemu to wygląda? Ale chlebuś się fajnie... Grzaneczki! Nie no, to wygląda paskudnie. Matko jedyna, jakby za darmo rozdawali taką pizzę na ulicy, to bym tego... Bezdomny by tego nie zjadł. <laughs> Muszę nakarmić to krowę. Muszę nakarmić biedną krówkę tą pizzą. Przecież ona się posra, jak to zje. <laughs> Co wam biedny Zbyszek zawinił, że wy go takim dziadostwem chcecie nakarmić? Matko jedyna. To już się chyba zastanawiam, czy hawajska nie jest lepsza niż to, co ja zrobiłem. A to naprawdę wyczyn. Może jak będzie pokrojone, będzie lepiej wyglądało. Zbyszku, spokojnie, uratujemy to. Mhm. O, to trzeba walnąć w to. <laughs> Ja nie wiedział. No i proszę bardzo. No ej, no to wygląda w sumie jak ananas, nie? A to awokado jest. A to białe to powiedzmy, że to jest sos jakiś tam. Albo zaprawa murarska. W sumie to chyba... Wow! Halo! O kurde! Nie! Gra mi się zwiesiła! Za kiepską pizzę zrobiłem! No gra się... Nie, no teraz mi się... Ja... Ty no, ja gram w jakimś... Co to jest za tryb? Jakiś tryb okienkowy na VR normalnie. <laughs> Proszę bardzo. No i to... To jest chyba morska jakaś, totalnie. To jest za duże, ale to? Które to wygląda ładniej? To ma chyba lepsze składniki. Ale ten ma rodzinę w środku, a rodziny się nie wybiera, więc wybierzemy to. Mogę to sobie wziąć do... Ja to zeżarłem! Maniuś, popatrz się, co mam normalnie. Zbyszek, no nie gadaj. To jest pizza normalnie. A jaka to... Ojej, mogę, jaka dobra pizza! Ja nie mogę! Aż mi się normalnie uszy cieszą. Aport! A, ty nie lubisz aportować. Taki z ciebie ty jesteś normalnie. Cienias totalny. Nie umiesz się bawić. Czekaj, to jest moje ostatnie zadanie, tak? Okej, ale ja coś czuję, że on się naprawdę posra. Jasne? Jak zacznie lecieć z ciebie fontanna czekolady, to nie jest moja wina, okej? Ja to zamawiałem z Biedronki, pizza jest. Jo, leci samolocik! Bziu, bziu. Nie? Nie? Dobra, no. Ale pyszna normalnie! I co, jak się czujesz?